Dzień dobry. Witam serdecznie. Ewa Nanowska, dyrektor zarządzający w Salonie Łazienek Enano.
Maciej Szwermer, kierownik sklepu Rob24.pl.
Chcielibyśmy serdecznie zaprosić Państwa 7 czerwca od godziny 9 do godziny 18 na bydgoskie targi, które odbędą się na parkingu na ulicy Karola Szajnochy 4.
Tego dnia wspólnie z Enano dla naszych klientów i projektantów i wykonawców organizujemy wyjątkowe spotkanie pod hasłem Łazienki, technika ogrodowa od projektu po klucz.
W ramach tego wydarzenia będziecie mieli Państwo okazję spotkać się z ponad 30 wystawcami, porozmawiać z fachowcami, z projektantami, wykonawcami, którzy w tym dniu będą pełnić bezpłatne dyżury dla Państwa. Będziecie mogli Państwo również skorzystać z warsztatów mozaiki, obejrzeć mobilny dom Paradyż Home. Czeka na Państwa mnóstwo promocji. Na preferencyjnych warunkach będzie można kupić wyposażenie zarówno do łazienki, jak i dokładnie.
Tak. Jak i do ogrodu, jak najbardziej. Czekają na Państwa nasi przedstawiciele ze sprzętem demonstracyjnym, żebyście Państwo mogli wytestować i zobaczyć, jak działają nasze produkty w ogrodzie. Targi to przede wszystkim możliwość zyskania wiedzy bezpośrednio od ekspertów z branży oraz okazja przetestowania elektronarzędzi, narzędzi diamentowych, budowlanych oraz do lasu i ogrodu.
Co więcej, będziecie Państwo również mogli zobaczyć samochody osobowe i dostawcze, które będą służyły Państwa biznesowi. Dla najmłodszych przewidujemy watę cukrową bez ograniczeń, a dla tych starszych najlepszy grill w regionie i nagrody, nagrody.
I nagrody.
Nagrody czekają przede wszystkim również nagrody dla Państwa. Tego dnia zamówiliśmy również dużo lepszą pogodę aniżeli dzisiaj. Będzie ekstra słońce.
Dlatego serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.